Ważne jest, żeby robić to, co się lubi. Jak lubisz to, co robisz, interesuje cię to, ciekawi, jesteś cały tym, staje się to twoją pasją. A pasja rodzi profesjonalizm. I wtedy jesteś skuteczny w tym, co robisz. I tak też było w moim przypadku. Poszukując rozwiązań dla swoich dolegliwości, nauka o człowieku, jego zdrowiu, ciele, chorobach, metodach leczenia, połączeniach umysłu i ciała stały się moją wielką pasją. Obserwując efekty terapeutyczne u siebie, a później u swoich pacjentów, zdecydowałem się nie kontynuować klasycznej ścieżki lekarza medycyny. Zrezygnowałem z robienia specjalizacji po studiach i zacząłem kształcenie w prywatnych szkołach oddechu, akupunktury, terapii manualnej. Z pasji i miłości do pomagania i wspierania drugiego człowieka stworzyliśmy miejsce na mapie Piotrkowa. Gabinet Holistycznego Centrum Zdrowia, który łączy terapeutów z miłością do tego, co robią. Ważne jest, żeby patrzeć na pacjenta jak na człowieka. Człowieka, który przychodzi do nas z całą swoją historią. To nie ból kolana czy ból kręgosłupa przychodzi, tylko człowiek. Człowiek, na którego patrząc całościowo jesteśmy w stanie dotrzeć do pierwotnych przyczyn jego problemów. Wtedy wprowadzamy odpowiednie metody leczenia i uczymy narzędzi, które umożliwiają prowadzenie życia w zdrowiu, spokoju i równowadze. Piotr Kacperczyk, założyciel i terapeuta w Holistycznym Centrum Zdrowia.